Cześć wszystkim, SSG z tej strony w te piękne piątkowe popołudnie. Dzisiaj będzie coś innego, coś o pecetach mianowicie. Tak jak było, byłem pytany kilka razy, co to mam za peceta, więc dzisiaj przy okazji pokażę, a okazja była taka, że muszę zmienić cooler na procesorze, który jest w obecnej konfiguracji za słaby, dlatego przy okazji pokażę, co to za sprzęt, na czym się generalnie bawię. Sprzęt miało założenie, jak składałem, głównie takie, żeby grać w LoLa, StarCraft 2 i trochę gier takich dość bardziej wymagających od czasu do czasu, Battlefield, Crysysa trójkę i tak dalej. Dlatego mam coś takiego, jak mam. Przy okazji nie chciałem, żeby to było zbytnio za duże, dlatego obudowa jest Micro ATX, a obudowa jest Aerocool Dead Silence. Nic specjalnego, poza tym, że ma okienko z boku. W środku karta graficzna GeForce 760 od Asusa 2-gigowy. Wcześniej był Radeon R9 290, troszkę mi hałasował za bardzo, dlatego to wywaliłem. Zasilacz, jak widać, Thermaltake 530 W 80+. Bardzo fajny, modularny zasilacz, bardzo mały, w tej obudowie bardzo fajnie pasuje. Ze względu na tą dziurę wszystkie kable ładnie wychodzą i nie dotykają obudowy po prostu i się nie gną za bardzo. W środku mam parę wiatraków i tak dalej. A płyta główna to jest ASRock Z80M, 16 GB RAMu Corsair Beast i Core i7 4770K, tak. Akurat w tej konfiguracji, jakie mam, mam dość słaby cooler na tym procesorze, dlatego przy renderowaniu i tak dalej, jak procesor skoczy na 80-90 stopni, włącza mi się systemowy throttling i obniża się częstotliwość znacznie, dlatego chciałem to przy okazji zmienić, a akurat znalazłem w promocji dość fajny sprzęt, dlatego włożę dzisiaj, będziemy wodnie się chłodzić, Corsair H80. Jest to system all-in-one, czyli zintegrowana pompa w bloku na procesor i do tego radiator z dwoma wiatrakami. Dość fajnie to działa, kolega ma coś podobnego, podobało mi się to bardzo. I będzie, myślę, fajnie to chłodziło mojego Haswella 4770K, który jest dość ciepłym procesorem. Wcześniej miałem 3770K, który chodził generalnie 10-15 stopni chłodniej. Teraz mam tak, jak jest, dlatego muszę to zmienić. Teraz będę rozbiorę. Jak już rozbiorę, wszystko wyciągnę, pokażę jeszcze raz jak to, co jak i jaki mam cooler. Cooler to jest Scythe Mugen chyba. Już nie pamiętam. Albo Shuriken. Mi się wydaje, że to jest Scythe Shuriken. Nie było wcześniej miejsca, miałem jeszcze mniejszą obudowę, dlatego miałem taki dość mały cooler. Jest to cooler za mały, cooler kwiatkowy tak zwany, nie tower, czyli wieża.
Generalnie z umieszczonym wiatrakiem u góry nie jest to idealne rozwiązanie akurat w tej obudowie, bo przepływ powietrza jest dość, dość dziwny. Z tyłu stoi to przy okazji przy wiatraku, który wyrzuca powietrze, dlatego on dostaje za mało powietrza i tak to jest. Myślę, że jakby był w innym miejscu ten cooler, to by nie było takiego problemu z tym chłodzeniem, ale 90 stopni, 95 myślę, że to jest dość, dość dużo, dlatego teraz zabiorę się za rozbieranie, rozbiorę to wszystko, pokażę co i jak w środku. Muszę niestety wyjąć płytę główną, żeby zmienić ten wiatrak. Dlatego przy okazji tego, że jeszcze płyta główna ma mini PCI Express slot, czy micro, jak to się nazywa, podobny do tego w laptopie.
To na razie tyle.
Nie wiem, czy stąd będzie widać. To jest gdzieś tam. Karta sieciowa, którą miałem wcześniej, to była zewnętrzna karta sieciowa, wireless, nie za ciekawa, nic specjalnego. Zaopatrzyłem się w Killer Wireless N. Jest to dość, dość ciekawa karta sieciowa. Jak widać, wchodzi na ten slot, także to się ładnie wszystko w środku schowa. A co jest fajnego, to oprogramowanie, jakie dołączane jest do tej karty sieciowej. Pozwala na priority, czyli priorytetyzację, czy jak to się tam mówi po polsku, trafików, czyli mogę przykładowo robić upload na YouTube i on będzie mi rezerwował tyle zasobów sieciowych, ile mi potrzeba, żeby grać bez problemu w League of Legends, a to, co zostanie, będę mógł skierować na uploadowanie na YouTube, czy na inne, na przykład na Dropboxa, jak wrzucam i tak dalej. Dlatego karta dość fajna. To tyle na razie. Tak jak widać, to jest właśnie to chłodzenie Scythe Shuriken się nazywa, Small Shuriken. Jest jeszcze druga wersja Big Shuriken, ale kosztował tyle, co ten Corsair Hydro H80, dlatego przerzucę się na wodne chłodzenie ze względu na stabilność. A jeżeli chodzi o tą kartę, właśnie tą, to ona sobie pójdzie tutaj, w środku. Na ten mini PCI slot i tak to sobie będzie działać. A przy okazji to na razie zostawię, odłożę na bok. Myślę, że możemy sobie otworzyć Corsair Hydro. Wszystkie wiatraki, w zasadzie wszystkie. Jeden wiatrak, ten z tyłu musiałem wyjąć, bo tam pójdzie w tym miejscu właśnie tutaj. Bo tam pójdzie chłodnica razem z wiatrakiem. Są dwa wiatraki dołączone do zestawu. Ja założę jeden, dwa są mi kompletnie niepotrzebne. Raz, że hałas, a dwa, że ja rzadko kiedy podkręcam. Kiedyś się w to bawiłem, a teraz nie widzę różnicy w ogóle. Ze względu tylko na stabilność i na ciszę, jaką myślę da mi ten wiatrak. Otwieram pudełko, ładnie zapakowane wszystko. Instrukcja obsługi.
Więcej papierów. Tutaj są do montowania blaszki, nie blaszki. Proszę tego nie jeść, to są kryształki. Tak jak piszę na nich i w środku jest właśnie, widzę dwa wiatraki i ten cały sprzęt. Chłodnica i do tego właśnie, może coś mi tutaj remontują chłopaki, może zamknę okno tylko, bo się głośno. Także to wygląda dość, dość skromnie. Chłodnica na przewodzie i zintegrowana pompa, blok na procesor. Ups. To przytyka się bezpośrednio do procesora. Tu można podłączyć jakiś kabel specjalny i kontrolować wszystko z komputera. Ja tego kabla nie mam, bo to jest dodatkowa opłata. I trzy ustawienia pompy. Wiadomo, cichy, medium, czyli średni i wydajny na maksa. U mnie będzie chodził na cichym, już żeśmy sprawdzili. Procesor oscyluje w granicach przy obciążeniu około 45-50 stopni. I wiatraki Corsair. Nie są to wiatraki niestety PWM, ale to nie szkodzi, bo pompa ma zintegrowany regulator swój. Widać, tutaj się podłącza w tym miejscu i stamtąd generalnie prąd idzie i te wiatraki są regulowane stamtąd. Jak wiadomo, wzrasta temperatura procesora, to one się troszkę będą i pompa będzie szybciej pracowała i one się będą szybciej kręcić. Śrubeczki, wiadomo, śrubeczki są bardzo potrzebne i już czego nie ma, to Corsair nie dał, mimo tego, że jest to dość drogi unit, Corsair nie dał pasty na procesor termicznej, chociaż to i tak nie szkodzi, bo ja taką pastę mam, także to nie jest problem. Teraz zamienię to, podłączę i będę z powrotem wszystko wkładał. Tak jak mówię, musiałem wyjąć płytę główną ze względu na to, że pod spód, pod nią idzie taki montażowy braket, czyli taka blaszka przytrzymująca wszystko. Ona idzie sobie z tyłu, przyciska to fajnie do procesora. To jest Intel, a AMD są dwie takie blachy. Przykręca się je z boku. Także to tyle. Także widać po montażu wygląda to tak. Teraz muszę to wszystko włożyć z powrotem tam. Niestety musiałem zamontować to przed włożeniem na płytę, bo mnie zamontował tego. I te kable są też, te przewody też są dość sztywne.
Dlatego trzeba sobie to dobrze rozplanować. Po zamontowaniu wygląda to właśnie tak. I od razu mała zmianka. Musiałem dać dwa wiatraki, bo śrubki, które były załączone, były po prostu za długie i były przewidziane tylko na dwa wiatraki. Dlatego zobaczymy. Ewentualnie jak będzie bardzo głośno, to wyjmę i zmienię wiatrak. Znaczy wyjmę jeden wiatrak i poszukam śrubek takich, żebym mógł to wszystko przykręcić do obudowy z tyłu. Póki co będzie na dwa i zobaczymy, jak to będzie generalnie chodzi. Mam nadzieję, że nie za głośno. No i gotowe. Radiatorek sobie tutaj ładnie siedzi. O, wszystko podłączone. Zasilacz modularny, nie miałem podłączonej końcówki z tymi Molexami starymi. Wszystko na PCI Express Power. Dlatego musiałem wyciągnąć kabel i podłączyć, ale zasilacz modularny, wszystko jest kompletne, to nie ma problemu. I z tej strony wygląda to dość czysto. U góry jest jeden tylko wiatrak i będzie stąd. I tu jest jeden jeszcze, także wszystko ładnie będzie się kierować do tyłu. I tutaj zaraz podłączę kartę graficzną, jak widać ładnie zamontowana sieciówka Killer Wireless N. I tyle. A zaraz podłączę i zobaczymy, jakie temperatury. <clears throat> Obciążę go na chwilkę i mam nadzieję, że temperatura spadnie chociaż do 60 stopni. Tak mniej więcej jak 70 jakby było. Haswell jest dość ciepły procesor, więc będzie cieplejszy na pewno niż 3770K niż po poprzedniej Sandy Bridge. Ale jak chodzi poniżej 80, jest wszystko super, aby się tylko nie było throttling, żeby częstotliwość się nie obniżała. Także do zobaczenia. I tak. Wszystko zamontowane, wszystko działa ok. Jeden problem był, nie wiem dlaczego, ale wtyczki od 12 V i 5 V na Molexie były zamienione. Dlatego radiator nie chciał działać, wiatraki się nie chciały kręcić. Zamieniłem je, jest wszystko ok. Nie wiem, kto to zrobił. W fabryce Corsair'a by zamienili. Jak widać, chodzi sobie już prime jakiś czas. Procesor jest na maksa obciążony. I mam 58 do 62 stopni, tak w porywach. To maks. Ale mnie to bardzo mnie cieszy rezultat. Jest bardzo cicho, nawet nie słychać wiatraka. Także jest bardzo stabilnie. Także dziękuję bardzo wszystkim. Mam nadzieję, że weekend jak najlepiej i do zobaczenia w następnym wideo.